Kitty, jesteś na czas!
No tak, teraz nie mogę się od tego uwolnić.
Potrzebuję twojej pomocy.
Mam nadzieję, że tym razem potrzebujesz czegoś naprawdę ważnego.
Bardzo ważnego. Zrobiłam listę życzeń.
Jaką znowu listę życzeń?
To jest to, co chciałabym zrobić w swoim życiu.
Pojechać do Paryża? Potańczyć w Meksyku? Pływać w oceanie?
A co jeżeli choroba nie ustąpi i nie będę mogła spełnić swoich marzeń?
To wszystko kosztuje dużo pieniędzy. Nie mam tyle. Dobra, wymyślę coś. Jak mogę zarobić tak dużo pieniędzy? Jasne, znajdę pracę.
Dokąd idziesz?
Znalazłam sposób na zarobienie pieniędzy na bilety. Będę pracować przy dostawie jedzenia.
Znalazłaś pracę ze względu na mnie? O, jak miło!
O, pierwszy klient, idę!
Powodzenia!